Dzisiejszą filozofię w czopku poświęcimy na omawianie Tartuliana i Augustyna. Powiedz, dlaczego zaczynamy od Tartuliana? Przecież nie jest on y, bardzo znanym filozofem i najistotniejszym.
Dlatego, że jest śmieszny. Tarturian był z wykształcenia prawnikiem. Był on bardzo wojowniczy i bardzo radykalny. Nie znalazł się na liście filozofów uznawanych przez Kościół, dlatego że był materialistą. Twierdził, że na przykład dusza jest uczyniona z materii, tylko bardziej subtelnej. Poza tym w ogóle potępiał filozofię, uważał ją za szkodliwą i w ogóle wymysł szatana, co zresztą niektórzy później w średniowieczu przejęli. Ja się tym czasami zgadzam. Ale dlaczego chciałem mówić o Tertulianie? Chciałem mówić o Tertulianie ze względu na jego przyjemny sposób argumentowania przeciwko wszystkim innym innowiercom, przeciwko innym religiom, innym rodzajom wyznań chrześcijańskich, które się wtedy pojawiały. Mianowicie w prawie rzymskim była taka zasada, że jeżeli ktoś użytkował na przykład ziemię przez dwa lata bez przeszkód ze strony innych, to tą ziemię przyznawano mu prawem zasiedzenia. I Tarturian argumentował, że ponieważ Pismo Święte jest w użyciu Kościoła od początku, więc należy mu się prawem zasiedzenia i wszyscy inni nie mają prawa w ogóle z niego korzystać. To był Tarturian. Następny, o którym chcielibyśmy mówić, to Aureliusz Augustyn. Augustyn. Jest to bardzo ciekawa postać, przede wszystkim powiązania rodzinne. Augustyn był świętym i synem świętej, świętej Moniki, która podobno się czterdzieści lat modliła o nawrócenie syna.
Właśnie na początku był poganinem, prawda?
Augustyn na początku był poganinem, później manichejczykiem, później przeszedł przez jakieś yy, odłamy pelagianistów, a później dopiero został właściwie katolikiem, został nawet biskupem, biskupem miasta Hippony w Afryce Północnej. O co chodzi z życiem Augustyna? No, trzeba wyjaśnić jeszcze takie pojęcie jak Manichejczyk. Manichejczycy to była sekta, sekta właściwie religia pojawiająca się w tym czasie i trwająca już do, no powiedzmy, lat jedenastego dwunastego wieku, wywodząca się z Iranu. Pewną podstawową cechą tej stwierdzenia Manichejczyków było to, że istnieje dwóch bogów, Bóg dobry i Bóg zły. I świat był stworzony przez Boga złego, którzy są ciągle w walce. Ci bogowie, Bóg dobry i Bóg zły. Augustyn prowadził w młodości życie nawet rozwiązłe. Później jednak pod wpływem spotkania ze świętym Ambrożym, to jest drugi święty w życiu Augustyna, święty Ambroży, biskup Mediolanu, mentor cesarzy rzymskich, już późnego Cesarstwa Zachodniego. Nawrócił się i udał się do Afryki, gdzie spędził, właściwie żył do końca.
Co można powiedzieć o filozofii Augustyna?
Właśnie.
No,
Dlaczego ona była prawowierna przede wszystkim? Ponieważ Augustyn był prawowiernym ojcem Kościoła, natomiast Tarturian nie.
Augustyn był prawowiernym ojcem Kościoła, nawet, jak twierdzi Gilson, był nauczycielem Zachodu, tym, który nauczał filozofię. I rzeczywiście, cokolwiek się pisze w filozofii chrześcijańskiej już po Augustynie, to zawsze do Augustyna trzeba w jakiś sposób nawiązać.
Augustyn y, tworzył już po Soborze Nicejskim, prawda? Czyli y, chodziło również o zgodność z dogmatami wiary.
Tak, o dogmatami wiary, o obronę credo nicejskiego, o obronę wiary przed zarzutami pelagianistów i kwietystów. Co to są pelagianie i właściwie pelagianie, nie pelagianiści, tylko pelagianie. Pelagianie są to zwolennicy Pelagiusza. Pelagiusz twierdził, że człowiek może sam się zbawić, że do zbawienia człowiekowi niepotrzebna jest łaska, zaś może osiągnąć zbawienie własnym wysiłkiem. Odwrotnie, kwietyści twierdzili, że własny wysiłek człowieka na nic się nie zda, człowiek się zbawia tylko pod wpływem łaski. I tutaj Augustyn znalazł metodę właściwą, pośrednią, taką, która rozstrzygała ten problem, że człowiek może współpracować z łaską, może prosić o otrzymanie łaski i dzięki temu może się zbawić. Dlatego niektórzy nazywają także Augustyna doktorem łaski. Jest to pewien wybryk w stosunku do reguł panujących, mianowicie doktorami Kościoła nazywa się ludzi już po patrystyce, już po siedemsetnym roku.
To, co najbardziej urzekło mnie u Augustyna, to były jego poglądy na temat cudu, na temat właśnie jego teoria y, iluminacji.
Augustyn sądził, że, znaczy Augustyn uważał, że poznanie człowieka jest poznaniem duszy i jedyne poznanie, które warto, które warto, na które warto zwracać uwagę, jest poznaniem Boga. Nie jest to poznanie, nie interesowało go poznanie fenomenów, rzeczy, które przeminają, rzeczy stworzonych, tylko poznanie Boga. I dusza może poznawać Boga bezpośrednio, na skutek iluminacji, na skutek bezpośredniego poznania Boga. I tylko to jest warte i tylko Bóg jest pięknością. Augustyn w ogóle uważał, że Bóg jest bliżej człowieka niż, niż on sam, bliżej niż mu się samemu wydaje, że Bóg bezpośrednio styka się z duszą i na nią oddziaływuje i dzięki temu dusza dotyka do pewnego poznania i dotyka do piękna. Zresztą tam jest taki fragment z bardzo pięknego dzieła, mianowicie Confessiones, czyli wyznanie Augustyna, gdzie Augustyn opisuje właściwie swoją drogę życiową, drogę przemian swojej duszy i filozofii. Może byś odczytała ten fragment, który on streszcza właściwie swoje podejście do poznania Boga i do celów właściwie życia.
Oto co mówi na ten temat Augustyn. Późno cię pokochałem, piękności tak dawna, a tak nowa. Późno cię pokochałem. A oto ty byłaś wewnątrz, a ja byłam zewnątrz. Tam cię szukałem i lgnąłem w mej brzydocie ku pięknym rzeczom stworzonym przez ciebie. Byłaś ze mną, a ja nie byłem z tobą. Z dala od ciebie trzymały mnie te rzeczy, które nie istniałyby, gdyby nie były w tobie. Zawołałaś, wezwałaś i przerwałaś moją głuchotę. Zabłysnęłaś, zajaśniałaś i usunęłaś moją ślepotę. Rozlałaś woń, odetchnąłem nią i oto wzdycham ku tobie. Skosztowałem i oto łaknę i pragnę. Dotknęłaś mnie i zapłonąłem tęsknotą za twoim pokojem. Myślę, że Augustyn jest, był jeszcze wspaniały z tego względu, że jego teoria na temat cudu, pamiętam jego odbiór świata dla mnie, jako dla psychologa, był bardzo ciekawy z tego względu, że Augustyn mówił, iż świat jest dla niego pełen cudu. Na każdym kroku widzi cud, który, cud, który, którym jest świat. Tym, że my, ponieważ żyjemy w tym świecie i spotykamy się z tym cudem na co dzień, jesteśmy już mało wrażliwi na to i uważamy to za rzeczy powszednie, a z cudami spotykamy się na co dzień i zawsze.
Tak, to
Jest to takie, tak, taki ekstatyczny odbiór rzeczywistości, prawda?
jest to bardzo piękne odbiór rzeczywistości, ale nie należy zapominać, że Augustyn też jeszcze był twardym filozofem. On był platonikiem z swoich poglądów, z wykształcenia właściwie. No chyba tam wszyscy byli platonikami, gdyż o Arystotelesie wtedy niewiele słyszano.
No właśnie.
I był platonikiem i miał swoją koncepcję tworzenia świata, że właśnie to, że cały świat jest stworzony przez Boga i cały czas stwarzany przez Boga, właściwie utrzymywany w istnieniu przez Boga, który wciąż go stwarza i każda rzecz jest stworzona przez Boga i przez to dlatego ta rzecz zachwycała Augustyna. Czym stworzenie świata odbywało się na zasadzie takiej, że idee każdej rzeczy istniały przedtem w umyśle Bożym, ale materia od razu była stworzona wraz z formą. Nie było czegoś takiego jak sama materia, jak u Platona, że tam była materia, z której dopiero demiurg coś tam lepił, tylko Augustyna od razu materia jest stworzona z formą, od razu stworzone są całe rzeczy, które właśnie później Augustyna zachwycały.
Mhm. A czym różni się mistyka Augustyna, która jest prawowierną mistyką, od mistyki, powiedzmy, wschodu, czy mistyki filozofów, którzy, którzy nie byli prawowiernymi?
Mistyka Wschodu, mistyka Wschodu to jest przede wszystkim ten cały stopień, stopniowanie, hierarchię duchów, hierarchia eonów jakiś tam, gdzie Chrystus gdzieś tam wylądował jako jakiś tam jeden z najwyższych eonów.
System emanacyjny, prawda?
System emanacyjny Augustyna jest personalizm, to co później zostało, że jest moja dusza, ja i Bóg. Bóg, który bezpośrednio oddziaływuje na moją duszę, ale ja pozostaję jako ja.
Mhm.
Jestem stworzony I ja jestem czymś odrębnym od Boga. I ja się później, nie tak jak w systemach na przykład hinduskich, że ja dążę do tego, żeby wtopić, tylko że ja pozostanę, mhm.
Wtapiam się w absolut.
zawsze będę.
Ponieważ według prawowiernej mistyki chrześcijańskiej dusza ludzka ma jednak inną naturę niż Bóg, prawda? I zawsze pozostaje odrębna, chociaż może obcować bezpośrednio z Bogiem.
Tak, może do, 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 doświadczać radości bycia z Bogiem, ale jest czymś odrębnym. Zawsze ja pozostaję sobą, nie zginę. Dusza ludzka jest nieśmiertelna i zostanę zawsze. Obojętnie, czy potępiony, zbawiony i tak dalej, ale zawsze będę czymś odrębnym. No cóż, jeszcze trzeba powiedzieć o największym objętościowo dziele Augustyna, mianowicie o Państwie Bożym, tak zwanym Civitas Dei, czyli dzieło to zostało napisane już pod koniec życia Augustyna. I Augustyn rozwijał taką myśl, że na świecie istnieją dwa państwa, państwo ludzi bożych i ludzi szatana, które cały czas toczą ze sobą walkę. Jest to pewna myśl historyczna także przy okazji. Dzieło to jest dosyć duże, grube, dosyć ciekawe, bardzo często się powołuje na państwo Boże. Istnieje kilka państw w filozofii starożytnej, jak państwo Platona, państwo Augustyna, ale to są zupełnie różne dzieła, poza nazwami nie mają, nie, mają niewiele wspólnego.
Powiedz może, jaki jest twój stosunek do Augustyna? Znasz yy, bardzo wielu, znaczy znasz, <laughs> znasz po prostu całą filozofię chrześcijańską. Jakiego umiejscowisz? Twoja własna sympatia.
Po pierwsze przesadza, że znam całą filozofię chrześcijańską, a po drugie ja bardzo lubię Augustyna i nurt filozofii augustyńskiej. To jest taki bardzo ładny i bardzo taki miły. Może powinienem jako teoretyk bardziej lubić taką twardą filozofię arystotelesowsko-tomistyczną, ale filozofia augustyńska jest ładniejsza. Mimo?
To znaczy jest bardziej humanistyczna?
No chyba nie, no bo w, dla Augustyna na przykład człowiek jest to dusza posługująca się ciałem. Człowiek jest to dusza, a ciało to jest jakieś takie coś, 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 co jest tylko złym przydatkiem, ciężarem. No to jest wpływ platonizmu. Zaś dla świętego Tomasza znowuż człowiek jest to jedność duszy i ciała. To akurat mi się bardziej podoba, ale po prostu jest ładniejsza filozofia Augustyna. Ładniejsza, ale tak się czuje, a nie, tylko się nie argumentuje.
Tak. Myślę, że akurat tutaj to wychodzi z ciebie matematyk, ponieważ pamiętam, jak kiedyś mówiłeś mi, że udowadnia się twierdzenia, które są ładne, które mają piękną estetykę w sobie.
Tak.
To też liczy się w filozofii.
Tak. Oczywiście, to się liczy wszędzie. Wolę, kiedy jest prawdziwa, ładna teoria, niż kiedy prawdziwa jest brzydka.
Mhm, rozumiem. W takim razie powiedz, o jakiej teorii będziemy rozmawiać następnym <clears throat> razem.
No sądzę, że cóż, pojedziemy dalej w górę patrystyki zachodniej, skończymy patrystykę i dojdziemy na przykład do Szkota Erigeny, renesansu karolińskiego, już średniowiecza, czasy rycerzy, Rolanda jakiegoś, Karola Wielkiego i Szkota Erigeny.
Mhm. W takim razie dziękuję bardzo i zapraszam na przyszłe spotkanie.